Wiecie, że ja teraz będę przez całe dnie siedział i płakał w poduszkę.
Nie, bardziej o to te. O, wiesz.
Nie popłacz się.
Ale on jest szansa, że wyjedzie.
No ale przynajmniej mam więcej osób na streamie niż Ryziu.
No jak? To się patrzy na
A.
Daje ktoś wymianę?
Najwyżej go ubieraj banie, Titos. Najwyżej wpierdol dostanie, no i
W okularach nie widzę przeszkód.
A to
W miejscu. Ty, ale Hydra,
No banie.
Za mało.
grałbyś takiego gościa?
Matuś, ja to biorę w razie co, bo to.
Ten to tym drożdżówą.
No się pytam tylko.
Trzeba go nastraszyć.
Kim jest placarz?
Chyba nie Nie kojarzę skąd śnieg.
Nie wiesz, kto to?
Drożdży.
No nie wiem, ale wiem, że on ma live'a za zmianę kim miał łaskawielca na rynku.
Prawda, że jest bogaty.
Bo tu jest zaprosiłem cię.
Kupuje się to chyba. A nie zniszczymy to chyba.
Bierz wszystko.
O!
Ja tobie zbieram.
O, my to spierdamy.
Masz jeszcze to. A niewidki bierz!
To nie są niewidki.
Aha, to są zwykłe
Idzie ktoś o 25 koła?
Pierdol się.
<laughs>
Dracek, idziemy stąd, czy się z nim bijemy?
Pierdalają Titos. Bo Titos.
Ej, co myślicie o tym, żeby zainwestować w księgi?
A teraz tepnę cię.
Dobra, moja druga o 25 koła.
No Titos, tepaj do mnie.
Win.
Na Mob Grider cię tepnę.
Dobra, czekaj.
Na Mob Grider cię tepnę.
Ej, chłopaki, co myślicie o inwestycji w księgi?
Już tepam. Zależy jakie.
No, tak dalej. Pośpiech, regeneracja, niepodpalenie.
Wampiryzm się opłaca.
No, wampiryzm mam zainwestowane już.
Ile?
Dwie.
O kurwa. Poszalał.
Dobra, ty to kurwa cię nie stać na jednego, więc zamknij pizdę i na długach żyjesz.
Stać mnie na dwa.
W sumie też se kupię.
Na dwa mnie stać? I jestem jeszcze na długach, to jeszcze mnie stać na dwa. I na długu jestem. Ale cię wykupuję pewnie.
O, człowieku, ja mam 4 osoby na streamie.
Dobra, jestem.
Tak ja mam więcej niż Oli.
Zagrasz? O ile chcesz grać, Pancake? Nie, ja nie mam hajsu, ja mogę skostować.
Jeszcze ten pedał odpalił.
Kto, ja?
Pedro?
Dobra, kurwa, szczerze, tak was dzisiaj
<laughs>
To jeszcze ja odpalam.
Dobra, tak.
<laughs>
Hydra, grasz u mnie, bo u mnie Pancake chce grać.
W, W.
Nie ma.
Kajtek, jak na tlepikiem to 100 koła?
A, dobra, z 4 osób mam jedną osobę.
O, ja chyba masz jedną.
On chyba jest kurwa.
Pancake, jak coś. Ja. Chodź, TH2, szatka.
Punk, a cię słyszę, ja mam wytrzymanego na live'ie.
Ja piszę.
<laughs> Nie no, żartuję. Słuchajcie.
GG, podłoga.
Ale Pancake chce zagrać rzekł mnie.
Tym lepiej to nie gram na grę.
Właśnie. Ładny kostium, dzięki.
Ale komplementy, kurwa.
Fajny totemik.
Mam 5 shulkerów potek, jeszcze mi zostało tylko
Pancake, zobacz wiadomość prywatną, czyli ukośnik MSG.
Ty, bo zaraz dostaniesz permazami, a nie bana. Tym panem Lewcią.
Coś, co?
<laughs>
Co to jest panu? Jakiś cwelu.
Kurwa, pana Lipcie, jebać pana Lipcie.
A na Discordzie jak masz?
Dokładnie. Czekaj,
Pan podłoga Lipcia.
Ty kurwa się ze słowami, Gracek.
<laughs> Dawaj pancake.
Już. <laughs> O, pizza szefowska.
Elo, serko. Pizza
<laughs> Ja poproszę na cienkim.
<laughs> Pizzę szefowską.
Ja poproszę na cienkim cieście. Czekaj, co?
Czekaj, Kajtek.
A to jest Ana dwójka i Ana jedynka tak samo wygląda, nie wiem. No trochę głupie.
Gratus, a ty miałeś homa, tam byś mi tylko wkopał?
Tak.
Hydra, ile osób na live masz? Hydra.
Ja 3.
Oj, oj, oj.
No mówię, no
Oj, oj, oj. Mi.
Tak się małpa robi, jak przegrałeś.
Ja mu tak robię. Studioza nigdy swoich nie zostawia.
Kurwa, jak to dropi pojebane.
Nigdy!
<laughs> Macie tak.
Kurwa, Moditek, mój czek! Oddawaj to.
I dobra, mam battle o 100 koła. Idzie ktoś na pół?
Ja się otwieram, kurwa.
Pierdol się.
He?
Otwieraj do końca, Gracek.
Dobra.
Do końca.
Ej, nie wiem, która moja.
Serce. Kurwa, Moditek, nie wpierdalaj mi się w lód!
Proszę, H3 epicka.
Oli, idź pierwsza, trzecia. I obyś przegrał, frajerze.
No czekaj, daj zobaczyć.
No ja bym chyba... Ja se zalosuję kołem lepiej.
Daj mi serduszko i gapy.
Studioza nigdy swoich nie zostawia.
Ty.
Nigdy! Welcome Golden.
Poczekaj, moja pierwsza, trzecia.
Obyś to przegrał.
Przecież on to przegra.
Życzę ci.
Czekaj, moja pierwsza, trzecia.
Czek, Moditek, czek!
Pierwsza.
No i chuj, wygrał.
Nawet dwa.
Druga.
Jest?
No i wygrał.
Trzecia. Wygrał.
Jest!
Ta to jest o 50, a nie o 100 debilu.
Teraz tak.
No ale patrz, co tu jest.
O kurwa.
A. <laughs>
O kurwa.
Potem. No kurwa, Moditek, nie wpierdalaj mi się bity!
Ej, czy to...
Kubek.
No i zaraz cię wydymam. <laughs> Dawaj.
Kubek.
Ej! Ej! Ej, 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 co tu?
Jakiś Marshall u mnie chyba chce grać.
Marshall?
No, Marshall.
To piesek taki.
<laughs>
Z psiego patrolu.
<laughs> Rysiu ma marszala.
No Ryder wzywa. A ten Shulker to jest ten.
Nic nie mam w cechu.
A ten Oli, jak coś to wygrałeś ziom, tylko sprzedaje na sobie, bo on sprzedaje tridenty na shopie Tridenciarza.
Ej, czekaj. Nie gadaj coś.
Serio?
No.
Patrz, jaki patrz to, patrz to.
Czekaj, czekaj.
Kurwa, dynię kolejne wykopałem.
Kurwa.
Co?
Dobra, chłopaki.
Otwieram jeszcze.
Zapraszam wszystkich, CH2 Rzadka.
Dobra.
Siema Palczyk, idziesz o coś?
Ej, Hydra, poczekaj. Teraz o różdżkę gram.
A nie, umarł, dobra, chuj.
Nie grasz o różdżkę.
Ej, to nowy pomysł.
No patrz to.
Jestem Sigma, od XH2 Oli przyszedłem do ciebie.
To nasze nowe.
Stary, szczerze, szacun. Szacun w chuj. Serko, w chuj szacun. Szacun.
Dawaj o tą różdżkę, Kajtek.
Hazard?
O. Palczyk, idziesz na coś?
Ej, to. Lubisz hazard?
Nie, no co ty, synek, co to jest?
Dawaj, kupuj stack ten. A ile w ogóle stack tego do kupienia?
Idziesz o różdżkę z Kajtkiem? Obyś przegrał, tego ci życzę.
Idę, idę, idę.
Kupujemy stack, otwieramy.
Obyś miał koszmary w nocy.
Tego na plusie wychodzi. Bo to ten ci zrobi serce i pamiętaj.
Dawaj, Kajtek. Przyjął.
Ty gówna, ale z tego na plusie.
Oby ci się Oli koszmary śniły, żebyś to przegrał. Tego ci życzę.
Czekaj, ile ta różdżka?
Dawaj.
190.
Strasznie pytane to jest.
A ile kosztuje ten
Oli, życzę ci, żebyś przegrał.
Trzy koła.
Ej, wydaje mi się, że masz taki sam opis jak Oli.
4 na razie widzę.
To po prostu Oli ma taki sam opis jak ja.
3 pierwsze.
Czekaj.
Prawda, Oli? Oli, to ty masz taki sam opis jak ja. No bo wiesz, Oli to jest mój duo w Fortnite, nie chcę się chwalić.
Dobra, 195 koła, która moja?
Dobra.
O, żebyś przegrał, kurwa.
Otwieram, otwieram.
Druga! Druga.
O różdżkę, o 200 koła.
Druga, Oli.
Ale druga, czwarta, dobra, losuję kołem.
Do mnie jest link do donate, ale nie... Ale nie wysyłaj mi tak.
Poczekaj.
Nie wysyłaj.
Chyba nie.
Za ile kupiłeś?
Moja pierwsza, trzecia.
Obyś to przegrał, proszę.
Kurwa, 3 serca! Ej, Mokita, to jest dobrze!
Dobra, tu macie, że koło było niby, ale ja i tak nie musiałem pokazywać koła. Moja pierwsza, trzecia.
Żebyś to przejebał. Proszę.
Pancake? W sensie nie.
Jest!
Nie!
O ile?
Remis, remis, remis.
Nie!
Remis, remis, remis.
Remis.
A, poczekaj, bez kitu. <laughs>
Tak jest.
Ej, hydra, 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 pomóż.
Co tam? Ja mam lepsze muzyki na top planecie, jak coś.
No patrz. No hydra, pomóż, proszę. 20. Ja mam 5 koła. Proszę.
Ej, która teraz?
Która hydra?
Czekaj. Oli, ja bym szedł pierwsza, trzecia.
Hydra, a mi powiedz, Hydra, mi powiedz, Hydra, mi powiedz.
Ale moja też pierdzielę.
Drożdżowa, u ciebie pokaż miecz.
Podpuszczasz mnie jak coś.
Ja bym szedł piesza też.
Dobrze, moja pierwsza.
Poczekaj, zobaczmy, co wylosuje koło.
Hydra, ty nigerze.
Ty, ja donate dostałem?
Ej, poczekaj, koło druga czwarta. Ufać kołu?
Wiesz ile? Jestem bad boy? Cerko! Szczerze, szacun za 5 zł, dziękuję. Taką pionę bym ci zbił na czole.
Ja też zawał, Kajtek, ja też mam zawał.
Bym ci zbił taką pionę na czole.
Ej, Hydra, zaufać kołu i iść drugą czwartą?
No to i.
No nie, no Pancake nie wydymał.
Dobra, moja druga czwarta. Jest?
Ja pierdolę.
Jest! Jest! Ja pierdzielę.
No dobra, jebać cię.
Nice! Ja zostałem tą różdżkę.
Ej, szczerze? Cerko, szacun, bym ci tak zbił pionę na czoło.
Nice!
Czołem bym ci zbił pionkę.
<laughs> Jak słyszałem tą pionę. Ja pierdzielę.
Pionę czołem bym ci zbił normalnie.
Dobry Ryziu. Z tobą nie gadam, Ryziu, bo ty mi nie oddałeś hajsu.
Słyszałem tą pionę.
Motito, teraz
Dobra, Oli.
Nice, nice.
kupujemy?
Ja pierdzielę.
A ty wiesz, co mi dropło? Dwie perły, 1000 dolarów łącznie, zmianka.
No dobra, i Oli o to wygrywa. No i dobra, Oli ma takiego farta, jebać ci Oli.
Ten to sety, to jesteś na plus albo... Nie, no na plus chodzisz.
Ale Cerko, szacun fuj, dziękuję bardzo, dziękuję za 5 zł.
Dzięki, Hydra.
Będzie, nie pójdzie na głupie rzeczy.
Kurwa.
Ja z Ryziem nie gadam, dopóki mi hajsu nie odda.
Nie, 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 nie.
Z kim?
Na pewno kurwa nie.
Z Ryziem nie gadam, dopóki mi hajsu nie odda. Ja gram na mucie cały czas.
Jak Ryzia to nie ma.
No i tak, on mi na live'a wbija.
Ej, no, ej, psychiatryka powaliło.
Ej, zapytaj się Ryzia, czy wbije.
Nie, mnie on wali, ja z nim nie gadam.
Zobaczcie czat. O, Pogromiciel, idziesz o coś?
O, bez kitu.
A ze mną gada?
Dziękuję bardzo za 5 zł.
Tak, ale ty i tak masz u mnie długi, więc się lepiej wypłać.
Ej, zapytaj się Ryzia, czy idzie RTP.
Bo dzisiaj do końca dnia miałeś się wypłacić, Gracek.
No nie dam rady, niestety.
To dług się zwiększa o 5 koła.
O, Ryziu, idziesz RTP?
Oli wygrał o 400 tysięcy.
Ja będę się na mucie.
Ryziu, wygrałem 400 koła.
4,7 mu siadło.
A, nie, ale poczekaj, zobacz streama, nie? Ty wiedziałeś o Excaliburze? Ej, a wiedziałeś o Excaliburze, co mi siadło? A patrzysz streama?
Zapraszam CH2 Rzadka.
Wygrałem o różdżkę.
Cerko, bardzo dziękuję za 5 zł.
Ej, Hydra iść o 300 koła?
Miałem... Idź do psekurw.
Dobra, idę. O, 300 koła liczę. Napisałem mu.
A Cerko to bliczkiem. Bliczek od mamuśki, dziękuję bardzo.
Nie blikiem tylko.
Piona czołem. Dobrze, ja coś takiego, aha. To unlucky. To giftem najwyżej. Pionę czołem ci zbijam, Cerko. Piona czołem, stary. Ale goat.
Oczywiście, jeżeli się wyśle więcej, to są lepsze muzyczki, ale i tak, szczerze szacun.
Ej, 310 koła! Rysiu, mam battle 310 koła.
O rózgę, żebyś przegrał, proszę!
Ja bym zobaczył, czy ona działa, ja bym zobaczył, czy ona...
Działa!
Działa, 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 bo ma ten, bo ma żółty nick.
Ona ma enchant nadany. Nawet nieważne jaki nick.
Ej, i nie wiem, którą iść.
Pierwsza, pierwsza, trzecia, pierwsza, trzecia.
Żebym przepierdolił.
Czekaj, zobaczmy zmianki, jakie nam wylecą na koło fortuny oddaję. Druga, czwarta.
Pierwsza, trzecia, pierwsza, trzecia odda.
Ale nie, poczekaj, ja mogę zmienić.
Przepierdoli. Co?
Ile kosztuje ten twój hełm Sylwia?
Dobra, ufam kole, moja druga, czwarta.
Pierwsza, trzecia odda.
Co?
Przegrałeś, mówiłem.
Przegrał, przegrał! Tak jest! Szacun! Szacun koło!
Kurde!
Mówisz? Co mówisz?
Zobacz klip, patrz.
Serio?
5 koła. A to donajcik jest? To jest donate Serko? Serko to jest donajcik?
Bo to, ale...
Battle? O 5 koła, stary, to za mało.
Poczekaj, Hydra, ile ja mu daję podatku z 600 koła?
Wywalaj tym czakiem.
Zabierasz mu 70 tysięcy. 70 tysięcy mu zabierasz. Czekaj, ja zobaczę, ile ty masz kasy, bo ja od dyszki bym tu chodził, stary, bo to mi się ze zmianki nie będzie zwracać. Niciel. Albo nie.
Kajtek, dawaj o różdżkę.
Albo tak, ja będę chodził od tego. Od dyszku. Od dyszki. No ja mam.
Hydra, ugotuj tym razem.
Ale patrz, Hydra ma fajny głos, streamów idealnie.
15.
O 15 koła drożdżowa i twoja druga, szacun i szacun.
No proszę. Dobra, moja druga. Pierwsza, druga wygrałem.
Szacun, szacun, stary.
Sukin synie pierdolony, zabij się.
Giftem daj ten, Serko. Daj giftem, bo tutaj problemy anarchia GG ma. Ojojoj, Oli, a kto to przegrał? Ojojku, co się stało?
Ale spokojnie, ja mu piszę, dawaj o tą różdżkę. Na razie 15k, jak dobrze pójdzie, może różdżka?
Co się stało, Oliwierku? Oliver W, co się stało?
Hydra.
Poczekaj, poczekaj, bo jest taki stres duży.
A, poszło.
Dawaj, Kajtek.
Dobra, która moja o 10 koła?
Dobra, 15 koła, moja pierwsza. Przegrałem.
Która moja o 10 tysięcy?
O co pancake, o co pancake, już jestem.
Druga, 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 druga.
O co pancake?
Dobra.
Druga.
Hydra, Hydra, 15 koła.
Pierwsza.
Druga.
Czekaj, chyba szczerze szacun druga.
Dobra, moja druga. Jak tak?
Dobra.
Ej, Kajtek, hostuje ci to jako rózgę.
Nie no, chodź, debilu, masz to.
Idzie ona kilof mój. Hydra. Ile? Hydra, która?
Nie no, ja o to idę. O różdżkę sam.
Hydra, która? Hydra. On jest na mucie, nie.
Idziesz o tą różdżkę, Kajtek, ja to jako sam idę, ja sam idę o to, dobra?
Dobra, moja pierwsza.
Dobra?
Pierwsza. Tylko wygrałem. <laughs>
Rysiu, pół? To w secie tym. To w tym secie. Kajtek, mogę iść o to? O tą różdżkę? Tak? Tak? O tą różdżkę.
Żartujesz.
Hydra, nie było cię. Hydra.
Co?
Może być moja mogę?
Nie było cię. Zagrałem o na kilo, wygrałem.
Ja na pewno, Rysiu na pewno pierwsza, trzecia? Zobaczmy, co da koło. Koło dało pierwszą, trzecią.
30 koła to za... Kurwa, Motitek!
Mówiłeś, Rysiu, że koło da źle.
Mogę z wami gadać? Stary, tu jest za dużo osób.
No a jak nie pójdę teraz
Sorry, Cerko.
Hydra, Hydra.
pierwsza, pierwsza, trzecia wygram, to nie wiem, co zrobię.
Sorry, Cerko.
Hydra. 15 koła, Hydra.
Idziemy zmianki? Motitek, idziemy razem zmianki? Będę kupować.
Ja bym poszedł pierwsza, czwarta.
U mnie będziesz wygrywa, to nie jest u Oliego. U mnie będziesz...
Sorry, następnym razem może.
No normalnie.
Hydra, Hydra, Hydra.
Co tam?
Kajtek, zgadzasz się, że moja pierwsza, czwarta?
Patrz.
O, dawaj fada!
Kajtek, zgadasz się, że moja pierwsza, czwarta?
Szacun pierwsza.
Dobrze, moja pierwsza.
Pierwsza, czwarta, zgadzasz się, Kajtek?
Hydra, tyś Nigerze.
Ej, ale co? Co? I teraz minus 4. Teraz minus 4 idzie.
Kajtek, zgadzasz się.
I minus 4.
Chcesz Motitek za 5 koła?
To i w pierwszą, czwartą? Dobra, moja pierwsza, czwarta.
A chuj. Idę ugrać.
Ej, gdybym poszedł pierwszą, trzecią, to bym wygrał. Nie chce mi się.
Co dobra, Michał.
No i mi dup.
Unlucky, unlucky.
A gifta mam pewnie sprawdzić. Ej, na chwilę.
CK3.
Hydra, on gra dalej.
Czekaj, poczekaj, mam...
Hydra.
Co?
Hydra, on gra dalej. 15, o chuj.
100 koła.
Hydra, która?
No, aha.
Hydra, która?
15 twoja pierwsza i szacuneczek.
15. Moja pierwsza.
Poczekaj, pierwsze zagram o 100 koła.
I szacun.
Tak, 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 tak.
I szacuneczek.
O nie, za późno napisałeś.
Czwarta i?
To za późno napisałeś.
Poczekaj, bo nie. Wait.
Bo ja pierwsza na pewno...
Druga, czwarta o 100 koła?
Idź, idź Oli, trzecia, czwarta, zaufaj, trzecia, czwarta, zaufaj.
A ja tak nie mogę. Na 4 losuję pierwsza, trzecia, ale nie, bo ja muszę pokazywać. I
Co?
Oli, zaufaj, trzecia, czwarta.
losuję na kole.
Oli,
Ale ja mogę tylko drugą, czwartą, bo ja na kole.
Nice.
No nie, chuj w to, trzecia, czwarta, zaufaj.
Dobra, idę moja druga, czwarta. Wierzę kole.
No, trzecia, czwarta odda.
Okej.
Jeb, jeb,
Trzecia, czwarta odda.
Hydra.
jeb, jeb.
Co tam?
Hydra, wymiankę.
Proszę. Danielo, wymiana miejsca z jakie chciałeś. Czekaj, Kajtek, zaraz ci to oddam.
Dobra, będę pokazać.
Muszę to wygrać. Danielo, chciałeś coś?
Hydra. Hydra.
Tam.
36! Nice!
Twoja druga i szacuneczek.
Moja druga.
Ej, ja mogę selnąć sobie ten miecz, czy ja mam to kręcić? Dobra, kręcę, żeby nie było. Bym już miał zarobek, kolejne 20 koła. Nice, win. Kocham koło.
Hydra. Gdzie to było?
Co tam?
Przegrałem.
Poziom możesz sypnąć jakiś.
Przegrałem.
Jak przegrałeś?
No przegrałem, byłem 0 na drugiej.
No coś to blid!
Czekaj, MSG, super.
Dobra, mi się nie chce. Co ty gadasz? Psycho, idziesz? A jakiś gość a na plus 6.
O kurna, Hydra.
Co tam?
Mam problem.
Jaki problem?
Patrz, co pancake da. Sam nie wiem nawet. Będę pokazywać co zmiankę, jak chcesz pancake.
A co ci daje?
Czekaj, bo on daje dopiero. Zrobił check.
Ej, Gracjan, a ja mam tu twoje bloki diamentów tamto.
Hydra.
Idziesz X psycho o coś?
Okej.
Dobra, zamknij ryj, no.
Hydra, hydra.
Co? Ja bym szedł pierwsza, ale chuj mi w dupę.
Dobrze, moja pierwsza.
Chuj mi w dupę.
No daleko jesteś.
Idziesz, Kajtek, o coś?
Chyba 11. Dobra, siadam.
Kajtek.
Szacuneczek dla ludzi z osiedla.
Dawaj o 140 koła albo ten różdżkę.
No.
No.
Widać, że go mama dobrze wychowała. Dobry chłopak z miasta.
No.
Hydra.
Co?
Dobra, cały.
No ja wygrałem.
Kurwa, na jakie konto, debilu?
Co?
Kajtek, idziesz?
Kogo ja wysłałem?
Na jakiego lipcie?
A ile on mu tam dał?
O. O nie. Hydra pieniądze, hydra pieniądze teraz.
Aha.
Bez podłogi. Ej, dobra, szczerze szacun drożdżóweczka. Drożdżóweczka, kurwa. Dobra, Rysiu przerwa.
To nie od 10, od 10k.
Nie, zostaw Rysia.
Ach, sorry, to przerwa za Ryzia, 10 minut. <laughs> Rysiu, Rysior, Rysior.
Dobra, o 100 koła moja druga czwarta.
Tryba zaraz walam.
Jest, win.
No i on wygrywa o 100 koła, jebać mnie.
Do jutra. Wiem, że zosta, ale o różdżkę przegrałem.
Super Kajtek, idź o rózgę i to wygrasz. Zaufaj mi. On wybierze pierwszą, trzecią, przegra. Zaufaj.
44 koła? Moja druga. Bliaj.
Chuj.
Hydra!
Ja?
Zobacz to.
Co to?
Dawaj o różdżkę.
Pierwsza.
Moja pierwsza. Chcesz mieć? Czekaj. Okej, moja pierwsza. Dzięki, Hydra.
Oj chuj. Spokojnie, będzie minus 7 drożdżówa. Będzie minus 7. Oj chuj, chuj mi w dupę. Tak chuj mi do dupy. Wiecie o tym, chłopaki, że chuj mi do dupy.
No.
Chuj ci do dupy, hu, hu, chuj ci do dupy.
<laughs>
Chuj ci.
Hydra.
Jezu, to będziesz mnie się pytał, kurwa. Co?
Hydra.
<laughs>
Pierwsza i szacuneczek dla ludzi z osiedla.
Moja pierwsza.
Streama. No patrz mojego streama.
Dobra. Ale spokojnie, będzie dwa, będzie dwa. Zaufaj, będzie dwa teraz.
Dwa.
Teraz dwa. Oj, chuj. Jebać ludzi z osiedla. Jebać ludzi z osiedla.
Zwracasz mi ten hajs, coś ten, nie? Zwracasz mi go. <laughs>
Cześć, cfelu.
10K, 10K. 10K, Kaj.
Jezu, Ryziu, kto ci tak rozjebał monitor?
Ej, zobaczcie streama, którą iść o 100 koła?
A.
Dobra, moja pierwsza, trzecia.
Pierwsza, trzecia.
Ryziu, oddawaj hajs albo ban. All in? Ty all in, Hydra.
Zostaw mnie
Hydra.
Co oli?
O, ho, ho, o.
Dobra, pierwsza i szacuneczek ludzi
Zabij się, Hydra.
Pierwsza moja.
osiedla. Brak szacunku ludzi z osiedla. Jestem gejem.
A czemu kurwa drużyna
No tak, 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 tak. Jednak szacuneczek. Hajs może zostać.
Taką samą miniaturkę, jest chyba spoko.
Hajs może zostać, Hydra.
Jednak szacuneczek dla ludzi osiedla. On ma jeszcze Drakulę.
On wyszedł, on wyszedł.
Przepraszam.
Ej, dobra, szacuneczek dla ludzi z osiedla.
Chciałem
Szacuneczek.
dla mnie zmianki.
Drużyna szacuneczek dla ludzi.
No szacun.
Otitek, kosztować ci kurwa tylko 10 koła?
No ja.
Wygrasz u mnie.
No my włączym tam live'a, jebałem typa 40 koła, włączym live.
To. Nie!
Otitek.